Nowoczesne technologie zastępują wysłużone, często awaryjne rozwiązania. Już 19 listopada będą mogli z nich skorzystać mławscy radni. Urząd Miasta w Mławie zakupił kompleksowy system do obsługi sesji Rady Miasta. W jego skład wchodzą oprogramowanie, mikrofony oraz tablety.
Dotychczasowy system nie zawsze się sprawdzał, często mikrofony się dezaktywowały, wyłączały się akumulatory i to niestety zakłócało sprawny przebieg sesji. Dlatego taka decyzja, aby kupić nowy system, który się składa m.in. z 23 tabletów oraz z jednostki sterującej tym wszystkim i okablowania.
Nowoczesny sprzęt nie tylko usprawni pracę na sesjach. Tablety zakupiono z myślą o ekologii. Urządzenia mają ograniczyć zużycie papieru.
Chcemy ograniczyć drukowanie materiałów, które dotychczas przesyłaliśmy pocztą do radnych. Będziemy wszystko przekazywać drogą elektroniczną, a radni będą mogli za pośrednictwem tych tabletów, które im użyczyliśmy, odbierać wszelkie materiały. Poza tym oczywiście tablety będą służyły do stałego komunikowania się z biurem rady, przekazywaniem różnych zaproszeń, informacji i wszystkiego tego, o czym warto wiedzieć, z czym warto się zapoznać.
Będzie chwila wręczenia medali zasłużony dla miasta Mława.
Tablety stanowią element majątku miasta Mława. Zostały przekazane radnym do końca kadencji. Wszyscy radni zostali przeszkoleni z zakresu ich obsługi. 23 urządzenia kosztowały ponad 19 tysięcy złotych. Kompleksowy system do obsługi ma łączną wartość prawie 55 tysięcy złotych.